Dzień dobry, witam Państwa wszystkich, z tej strony KKXN. Witam Was wszystkich na odcinku, w którym otrzymamy sobie niebiesko-zielony ogień. Ogień ten będzie pochodził z palenia się wodoru, a wodór otrzymamy w reakcji kwasu solnego z folią aluminiową, a żeby nadać niebiesko-zielone barwy tego ognia, to użyjemy jonów miedzi 2 z chlorku miedzi. Także tak, na początku musimy dodać wody. Dodajemy trochę wody. Tyle powinno starczyć. Dodajemy chlorku miedzi. Mamy taki. Tyle powinno starczyć. Już widzicie, że tak barwę nasz roztwór zmienił. Więc musimy to tylko wymieszać. No i teraz bierzemy nasz kwas solny. Już widzicie, że zaczęło parować. Tylko dodajemy naszej folii aluminiowej. Może jak zmniejszę jasność, będzie lepiej widać. O, teraz widać dobrze. No, także to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się tam bezpiecznie. Do zobaczenia. Cześć!